Siemanko, ziomeczki, z tej strony. Bo dobrze mnie słychać, jeśli, jeśli dobrze mnie słyszycie, to jest super, bo ostatni mikrofon mi trochę szwankował. No i tak. E, informacji to, o, no nieźle. Przyciszę sobie trochę ten mikrofon. Kurde, jak głośno. Dobra, nie, tak może być. Tak. E, jest dobrze, on dużo jest. Tak, pójdziemy sobie tam do twierdzy, to znaczy nie do twierdzy, ale no co widzieliście? Nie wiem, gdzie tutaj mamy. O, siemanko ziomeczku, tak, witam cię. Właściwie tak, tutaj sobie ustawię, tu. No i idziemy na twierdzę. Tak. Yy, komentarzów na razie sprawdzać nie będę, sorki. To ten czy ty. Królik, zobaczcie, jak się skampił. Gdzie on jest? Dwie królik właściwie. Tak, jeden komentarz. Tak, tak. Napiszcie w komentarzach, czy, czy dobrze mnie słychać, czy nie. Tak jak mówiłem na początku, mikrofon już trochę szwankuje. Hmm, gdzie tu jest wejście? Wejścia nie ma. Wejścia nie ma. Gdzie to wejście? O, jest, spoko. Mm, gościu, nie spamuj tak, bo to będzie kara. O, tutaj jest. Tutaj to trzeba to zmienić. Tak, nie spamuj tak. To, że jesteś jeden, to nie znaczy, że możesz sobie spamować ile chcesz. Nie będę dalej patrzyła, a jeśli tak, jeśli koniecznie będziesz już te komentarze pisał, że może już się nie da więcej, to da się pewnie. No zobaczymy. Tak. Tu podobno są bardzo fajne rzeczy. Czemu? Stare wersje Minecrafta się kłaniają. Czekajcie, jakbyście pozwolili, to nie jestem cheaterem, ale wiecie. Mm, sobie tutaj trochę oświetlił, no bo nie mam żadnych pochodni. Nie sześćdziesiąt cztery, ja sobie wezmę. Gdzie tutaj nic nie robię.
Dobra, już. Już nie jestem cheaterem. Sobie. O. To się nie oskarżać, nie są. O tak. Informacje miały być i są. No dawajcie mnie na Facebooku. Yy, nazywam się Kuba Drop i będzie zdjęcie takiego psiaka. Yy, no i tak razem tam to możecie, tak przyjmuję znajomych, yy, nie tak jak niektórzy yy, no youtuberzy, bo niektórzy to po prostu tak, że nie przyjmują. To nie jest taki. Uuu, złote jabłko. Co? Co? Poczekajcie. No gościu, tak, zaraz zobaczę twoje wiadomości, ale na razie nie chcę. Uuu, napiszcie w komentarzu diaks. Tak sobie zrobię fajne rzeczy. Jabłuszko, złote jabłuszko. O. Tak, bardzo fajnie sobie. Uuu, emerald. Gdzie da się wziąć wszystko? Nie. Mm. No, co czapka. Jeśli dobijesz ziomeczku do siedmiu komentarzy, tam. O, co to jest? Siedmiu. Jeśli dobijesz do siedmiu komentarzy, to czy jakiś sensowny, to sprawdzę twoją wiadomość. Mam już jeden, mam jeden, dwa. Teraz tak, no sprawdzę. Dobra, sprawdzę już tamte twoje komentarze, dwadzieścia siedem gości, dobra, spoko, spoko. Co ty tam piszesz, ziomeczku? Hmm, gdzie sprawdzę, bo to jest... No osiem komentarzy, no. Ziomek. Ty, co ja piszę? Hmm. Wejdź. Może sobie inaczej to wpisać. Hmm, przerwało połączenie do sorki. Tak. O, ale mi lad. Nie wiem, czy Kubis, nie Kubis. Symbol T V. Dobra, wczytaj się, na żywo, spoko. I teraz tak, co ty tam piszesz live chat?
O, co znowu? O, lepiej słychać, lecisz do świątyni, tylko uważaj, gdzie hej, cheaty, alarm ci. <laughs> E, tak, e, musiałem sobie oświetlić. Tak, musiałem sobie oświetlić, ale już nie cheatuję. Tak. Dobra. Dobra, ja oglądam. Tak. Dawajcie mi łapki w górę, ziomeczki. Łapeczki w górę, poproszę, łapeczki w górę. Dobra. Poza tym mam takie same zdjęcie na fejsie jak na kanale, więc... No więc powinniście mnie znaleźć. Się może sobie T N T wykopiemy. Kopać, kopać, nie kopać. Dobra, my już idziemy stąd. Dzień sobie zrobimy. Dlatego wejścia nie było. Dobra, i teraz tak. Gdzie ruszamy? Tam są grzybki, ale tam... Nie, dobra. Nie no, pójdziemy tam. A co mi? Czy to jest wełna? Nie, to jest glina, coś takiego. Tak, bo będzie mi potrzebna... Czekaj. Łytka. Naciskową. No ile to jest tych królików? Jej. No i dobra. To, to królik ma dwa H P. Tak, mam jakąś sadzonkę. Mm, nie mam, ale dobrze by się... Właściwie dużo drzew. Tak, nie wiem, czy tutaj się osadzić i zrobić sobie jakąś tam chatkę, coś, jakąś kopalnię, coś takiego. Czy po prostu iść dalej. Napiszcie w komentarzach. Tak, napiszcie w komentarzu, co ja mam robić. Ja na razie sobie zrobię coś. Trzcinę wezmę. Czekam na wasze komentarze, czy y, zostawać tu. No tak, czy zostać tu, czy y, iść dalej. Chodź, masz. E, pierwszy raz. Dobra. Chodź, psiaku. Chodź, zapraszam. Bo się utopisz. Chodź, chodź. Chodź, sobie sobie robię psiaka, nie.
Jesteś. Chodź na... O, drodze siedzisz, spoko. Nazwę cię... Przy okazji napiszcie nazwę dla psiaka. Mam jakiś znacznik? Nie mam, dobrze. Tak, nie będę ci dawał tego znacznika. No. Ej, no. Tak. Tak, co mi wczoraj się stało? Coś się stało, że wczoraj miałem trzydzieści trzy wyświetlenia w filmiku. Proszę mi nie, spam nie spamować, bo chcę wiedzieć, ile ludzi mnie ogląda. Więc nie spamujcie tymi wyświetleniami, że ogląda. O, jakie super, bo niech sobie pomyśli tak. Bo ja tak, nie będę chciał, poza tym się dzisiaj dowiedziałem. I tak patrzę, kurde, twarz przy okazji, co jest? Kwiatek spoko. Co to jest? A krowa spoko. Weźcie, piszcie, ziomeczki. Czy zostawiać tu psiak? No dobra. Psiak, weź sobie cię, bo potem jeszcze... Tak, zgniłym mięsem cię nakarmiłem. Dobra, chodź. Idziemy. Mam, mam drewno. No, wiecie co? Tutaj zostaję. No tak, blisko jest piasek do okna, dobrze. Są jakieś tam góry, spokoi, jest dużo. Nie, chodź, będziemy mieli małego psiaka. Tak, zrobię sobie drugiego psiaka. Yy, tak. Pa, pa. No. Weź, piszcie komentarze. O, tam jest jakiś psiak. Chodź. Parkour, pro parkour. Nie no, ale parkour. Tak, czy ja będę nagrywał jakieś parkury jedynie parkury, które ktoś mi zrobi. Znaczy nie tak, że o, znaczy... Czy już będziesz mój? Tak, jesteś mój. Za pierwszym razem wszystko się udaje. Ej, o, królik. Przyda się. No chodź, ty psiaki. No chodźcie. A ten drugi to... Zaraz tak. E, e. O, przepraszam, przepraszam. Masz. Masz. Zrób się miłego psiaka. Nie, miły psiaczek. Co ty atakuję? Mini psiaki. Ja sobie zrobię, dobra. Chodź. Chodź, chodź.
Raz, dwa, jeden, dwa i trzy. No. Nie, tu. Chciałem, o tak. O, przepraszam. Kurde, myślałem, że T N T wybucha, nie wiem skąd. Tak, dobra. No trochę jest. Teraz wiecie. O, nie wiem przez chwilę jak cię tworzę. Dobra, drewno mam dwieście dziewięć. Tworzę sobie jeden crafting. Bo ktoś mi powiedział, że... Czy już to wiem, że, yy, że się spawnią rzeczy w skrzynce dodatkowej. Tak. I to zobaczymy, no bo niby sobie tepnąłem znowu dzień. Jak, to, jak da się tepnąć dzień? Tak. Nie się tepnę tam. Dobra. Tutaj mam miejsce spawnu, więc mam... No, tam się dobra. Co to jest tam, widzicie? Tam takie białe, takie białe, widzicie, widzicie. O, teraz widać to ciemniej. Chyba, no, to jest latające coś. A czy tam latająca górka. Yy, dobra, mam crafting, to sobie crafting tu przy okazji położę. I przy... Kurde. Wiecie co? Ja za chwilę wracam. Wiecie, tylko jeszcze coś sprawdzę. Mm. Właśnie nie oglądałem ludziska. Proszę. Ja za chwilę wracam. Tak.
Dobra, już jestem. Mm, tak. Nie wiem, co mi się stało. Kurde, głupi mikrofon. Dajcie, czekajcie. O, muszę sobie lepiej założyć słuchawki. Załóż. Dobra. Jak mi wypadnie, to trudno. Mm. Tak. Ja domów nie umiem budować, jakby co. Więc no tam. Ale się zawsze coś będzie. Tak. Tutaj sobie coś zrobię. Mm. Co mogę zrobić? O, spoko, takie drewno. Ale na razie nic. Dobra, to budujemy. Coś mogę założyć? Na siebie nie. Trochę ciemno się robi, ale... Dobra, więcej co zacznijmy. Nie wiem, chatę. Piesek, uciekaj, uciekaj. O nie, nie, sio, sio, sio. Bo tutaj, bo ja tutaj chcę zbudować. No nie pies. Sio, sio, idź. Sorry, piech, ale idź. Dziękuję. O, bo ja tu buduję. Na razie sobie będę robił dzień, bo... Ty gówniało, nie, nie, nie. O, czekajcie, sławka mi wypada. No kurde, jakie to wcześniej zrobiłem. Dobra, na razie taki może być. No nie przesadzajmy. Tutaj będzie blisko. Tak. Nie, po prostu nie dodaję. Czy kiedyś dodawały, czyli teraz już nic. To będę miał skrzynkę. Tam do tamtej. Może tam będziemy czasami chodzić. Mm, skrzynka. O. Skrzynka będzie tutaj w kątku. Jedna przerwa. Dobra. O, może sobie farmę zrobimy przy okazji. To potem sobie się, będzie się przełączało na tam wyższy poziom.
To tak, podsyłajcie mi też pomysły, co może być. Czy to możemy zrobić? Tak, to sobie włożę, to sobie włożę, to sobie włożę. Tak, jak macie P S cztery, macie P S N, to zapraszajcie jako, zaproście, Kuba Drap też. Tak, zaproście mnie. Będziemy mogli sobie na odcinkach razem grać. Sobie też włożę, na pewno, o, to sobie na pewno, na pewno włożę, no, jabłuszko też. Tą romankę, piaskowiec. Spoko. No wiesz. Czekajcie. Dobra. Już jestem z powrotem. No i teraz tak, skraftujemy sobie może piecek kamienny. A, chwilkę. Wędka. Czy jak się kraftuje? Aha, spoko, spoko, spoko. Fajnie wiedzieć. <laughs> Jak ale będę go zużywał. Rampa. Jakbym czasami tam jak, no, jakbym sobie grał, a nie, na, nie byłoby tego na odcinku, to sorki. Czy tam, znaczy na pewno nie będę cheatował już. Mam jednego diaksa już. Co z emeraldów mogę zrobić? Raz. Mapę sobie włożę. Mam dynię, burak, arbuz jest. Trzcina, to, to już. Dobra, to może weźmy sobie tak. I może zróbmy sobie coś, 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 coś wykopmy. Gdzie będzie kamień? Najbliższy kamień to będzie może chyba tam. Tak, jak widzieliście wczorajsze info, y, odcinki, nie są. Odcineczki będą, jeśli będą w tygodniu, nie mówię, że będą każdego dnia, ale jeśli będą w tygodniu, to zazwyczaj to będą krótkie tam czasami. Będą dłuższe.
No. Tutaj mam mniej więcej dużo kamienia, ale sobie myślę, że wykopać sobie taki mniej więcej kwadrat w ziemi. Taki wielki kwadrat i, i po prostu. Będzie tam w odcinku, co mniej więcej będę planował. jedenaście. Mm, szybko obliczenie matematyczne. dwa i osiem na piecyk. Mm. Teraz nie nic, bo to tak się zastanawiam. A to. Mm, dobra, dobrze. Tak. trzy. Na kilo wystarczy. A na razie tak. Może coś niepotrzebnego. Siekiera będzie potrzebna. Robi się lepsze. Chcę coś sprawdzić. Coś, coś, coś. Czy jest, jak się przypali to? Bo podobno się da. Czy no? Nie da się. Czy to było, że jak coś się je surowego, to ci zaszkodzi. Ale co to było? Coś to się piecze. Aha. Z mięsem. Czyli tego się nie da, czyli... No, czyli na razie więc będzie niepotrzebnym, ale tak, co teraz by zrobić? Kończymy chatkę. Dobra. No właśnie, teraz trzy obrażenia. Tak, powiem wam taką ciekawostkę, że... Że, że, że zenchantowana diamentowa siekiera, na przykład tam na, no nie wiem, tam na protection, będzie lepsza niż, znaczy zenchantowana siekiera tam po prostu lepsza, jak będzie zenchantowana, to będzie lepsza od diamentowego, diamentowego miecza. Bo nie, tam miecz chyba ma cztery domeny, a moja ma trzy, więc siekiera też no dobrze bije. Tak. Czy jeszcze dzisiaj będzie jakiś odcinek? Odcinek odcinkowy. Dzisiaj zawsze może będzie. Jeśli się postaracie. Tak, odcinek. Czy, czy chcę sobie coś powiedzieć? Już. Króliczek.
Kształt. Co? O, panie. Kolor. Biały? Biały. Sobie zrobimy coś sensownego, tak? Dobra, zrobimy sobie na razie białe. Potrzebuję jedną kość. A właściwie. No. I barwnik. Czy nie? No, to jeszcze wezmę o trochę. Hmm. Gwiazdy, daj moc. Daj moc. O, cię panie, to się tak tworzy. No, trochę trzeba będzie kom- pokombinować z fajerwerką. Ale się zawsze coś da się wykombinować. Prawda, prawda. O, trzy. O, gdzie? Dobra. Dobra, może być taki. Taki teraz. Jeszcze jeden trochę. Mały. Biała kula. Słuchajcie, to trzeba mieć. Tak sobie można zrobić. Sobie tam dam z połowę. Czy tam. No, z pięć wystarczy. I to wezmę wszystko. Znowu noc. Dobra. Nie wiem, czy wiecie, ale możemy sobie tak zrobić, ale chyba nie będę robił tak, że możemy mieć harda, ale nie będą nam się spełniły potworki. Tak to jest, no. Siorka? Kształt, ja chcę kształt. Ja zrobiłem. Przecho- Mała kula, kolor biały, przechodzi w biały. Tak. A papier trzeba. Czy? Jeszcze chwila.
W tym odcineczku byłoby to na tyle. Yy, I tak, jest ta mapa. Spoko, no to na razie. Daję sobie moimi psiakami. Jeden jest nie. Psiak się tu pilnie. Spoko. Jest drugi. I trzeci. Psiak. Psiak siadł. Dobra. Jak mu powiedziałem. Tak, powiedzcie, czy taki skin może być. Ale mi się wydaje, że taki mojangowy może być. No i tak, w tym odcineczku byłoby to na tyle. I dzisiaj był z wami Gold Kubik T V i... Ale nie wiem, czy zmienić nazwę sobie. Chyba sobie nazwę zmienię. Zmienię sobie nazwę na jakąś, nie wiem, Kubik, coś takiego. No. No to elo, elo, siemanko. Dzisiaj witał was i z wami był Kubik, tak, no i siemanko.